Hej, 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 jest um, teraz prawie dwunasta. Um, ja wyjeżdżam dziś tak koło pierwszej, więc mamy godzinę na spakowanie się i ogólnie zobaczcie. Przykleiłam już mu łatkę, oczka. Tutaj są dwie łatki. Stwierdziłam, że to będą dwie łatki. I ma jedną taką słodką na pyszczku i ma oczka. I no. Pakujemy koniki, pakujemy się, bo no, muszę jeszcze przyszykować konie i właśnie się zastanawiam pobrać się w kantarach. Czy już nie? Jeszcze po prostu w głowie. Ale stwierdziłam, że będę je brać w kantarach, a sprzęt sobie wezmę osobno, bo nie chcę, żeby po prostu jechało w koniowozie, więc tak, tak ciasno. I biorę sobie na razie kantarki. Znaczy, ale nie wezmę kantara, bo ja nie mam kantara. No, biorę księżnej ten padokowy kantar, bo nie chcę zabrać tego świątecznego, bo to będzie głupio wyglądać po prostu. Dobra, i ująć jeszcze dla księżnej jakiś. Wiecie co, wezmę ten cappuccino, mam nadzieję, że się nie obrazi. Wezmę ten, ten co robiłam dla cappuccino, ale mam nadzieję, że się nie obrazi, bo nie mam za bardzo uwiązów. I bierzemy jakieś smaczki na pewno, bo będę robić oprowadzanki na nich. Zastanawiam się, czy wziąć czarnuszkę, bo ten konik ma na imię Czarnuszka. Nowy mój. Um, niestety kapuczynka jeszcze nie ma i to mnie bardzo zmartwiło, ale no ale będzie Alma, będzie Księżna, będzie Rubin, będzie Czarnuszka, a ogólnie Czarnuszka będzie bez kija, to będzie taki konik przytulanka. Więc tak, nie, nie będę jeździć, sobie tak chillować zawsze. Ale będzie może z konikami wychodzić. Biorę na pewno szczotkę. Więc ustawiam sobie rzeczy, które mam do wyjęcia. Więc o, mam jeszcze piżamę, taką fajną z koniem. Nie wiem, gdzie ją kupiłam nawet. Myłam włosy i mam tak fajnie zaplecione, więc fajnie jedziemy na imprezę za dosłownie za dziesięć minut. I no pewnie się i tak wyjedziemy o drugiej, bo o trzeciej mamy już wszyscy będą przychodzić. Może wam coś nagram też stamtąd, zastanowię się, ale muszę sobie nagrać na... Boże, naładować telefon na pewno, bo ile mam baterii? Mam trzydzieści pięć, więc tego mi nie starczy. Dobra, więc To i to, to będę ubierać w Niekonie, więc nie będę tego brać. Yy, I to też zostawiam. Więc tak, pierwsza rzecz. Torbka obowiązkowo, ludzie. Bo nie, może on pojedzie, ona pojedzie w torbie, bo... A może jednak nie. Nie, no nie pojedzie, wezmę na inną torbę, bo nie chcę, żeby nią też wciskać. Ym, no bo się coś pobrudziło. <laughs> Muszę sobie to napełnić, ale... Czekajcie, po wodę, wezmę wodę i sobie to napełnię. Yy, mam nadzieję, że mi się nie wyleje woda, bo będzie słabo. Biorę to dlatego, że po prostu jak mi się coś pobrudzi, to żeby to zmyć. Też jest... Oj, wylałam, ale dobra. Nie no, tego nie naleję. Wylałam. Mega dużo wylałam. Okej, tyle mi wystarczy. Mam nadzieję, że się to w tym plecaczku nie pobrudzi, więc... Boże, pobrudzi, wyleje, jest. Nie, nie, jestem już jakaś głupia. Tu mam taką adrenalinę, mam nadzieję, że będę mogła nagrywać, że nagram wam na pewno coś, na pewno wam coś nagram. Polecę wam na przykład to, podam wam nawet adres tego, ale słuchajcie, nie przyjeżdżamy, nie przyjeżdżamy. Teraz jest dziesiąty luty i mam urodzinki. Jaj, mam urodzinki dzisiaj. No więc pewnie będziemy coś unboxingować, albo unboxingować, bo, no bo pewnie ktoś tam coś na pewno przyniesie. Bo ja powiedziałam, że nie macie przynosić tyle, ale no, bierzemy ten grzebieniek, grzebiszek, grzebieniek, nie wiem, już mega głupio dzisiaj. I dobra, bierzemy ściereczkę na pewno. Ja wam pokazałam to. Jezu, sorry. Tą ściereczkę różową z tego. Ona tak pachnie. Z... Nie, później wam powiem, bo nie pamiętam. Nie wyda się. Dobra. Mam nadzieję, że nie. Bo wiecie co, ja to wezmę do woreczka. Się boję, że mi się wyleje. Nie wiem.
E, piszcie w komentarzach zabawy, jak jakieś znacie. Ale to musicie szybko napisać. Od razu jak wyślę ten film, jak ktokolwiek go zobaczy, to trzeba wysłać mi komentarz. Trzeba wysłać komentarz. Pamiętajcie o komentarzach.
Tutaj przyszła i pokazała jakie kawałki kroić.
I łapkach w górę. Więc włożam to do woreczka, bo się boję.
Dwa jajka, nie?
Coś to wbi. Dobra, teraz przejdźmy do swojego sprzęciku takiego.
To dwa jajka zrobię.
O, tą derkę. Tak, nie skończyłam znowu szyć tej derki. Nie zdążyłam. Znowu więcej nie bierzemy, ale nawet gdyby to nie mogłabym jej wziąć. Te nauszniczki.
To biorę te twoje i pokruszę je.
Ogólnie czuję się derka, więc muszę wziąć tego ludeczka.
Pokroić, a resztę sobie
To tutaj komplikuje wszystko. I tą dereczkę na pewno biorę.
Musisz kroić pączek włókien, nie?
To jest dereczka mm, moja. Ją kocham. Zastanawiam się, czy brać te nauszniki, czy te. Musicie sobie zobaczyć. No, bo ja ich nie używam. Więc chyba te wezmę, bo ja w nich ciągle jeździłam, ale później jak dostałam te, to zaczęłam w tych jeździć. Więc wezmę te dzisiaj dla odmiany. Chyba, bo no. Wezmę może śinianeczki. Albo jednak nie, po co? Biorę na pewno ogonek. Ogonek biorę dla księżniczki. Przyczepię jej. No i tutaj nic takiego więcej nie ma, chyba żebyśmy wzięli numerki, no ale konkursów dla hobby horse'ów nie będziemy robić, bo jest zimno, sala jest mała dosyć, nie jest taka ogromna jakaś. No może jest duża, no ale bez stołów, a jak tam dojdą stoły i wszystkie, i krzesła i, i wszystko, to no jeszcze moje hobby horsy, no to będzie bardzo dużo miejsca. Jak później jeszcze dzieci przyjdą, no to, to będzie strasznie dużo miejsca, więc konkursu nie będziemy robić. Bo po prostu nie będzie miejsca. Mm, no, więc nie biorę żadnych koni, czy ten.
Nie za szybko wtedy
Z jakiej strony?
No więc pakujemy.
No przecież mówiłaś, że wiesz, co.
To będzie no, ten. Przepakujemy go tam. Ogonek.
Jedno jajko,
No i
pół szklanki mąki.
nie wiem, o głowie, głowie.
To co, ja to zrobię, ty tylko podłącz tylko. Słuchaj, jedno jajko, pół szklanki.
Ja to zrobię.
Ale słuchaj, na jaką to jest porcję? To ja na dwa jajka biorę, bo podwójne na pewno. Na kilo? To jest dwa kilo na pewno. To jest dwa kilo, jedno jajko? Dwa jajka zrobię. Jajka nie nie zaszkodzi, bo on wtedy się przyklei lepiej.
Mm.
Ile mleka? Dobra, to ja to pokracham, a ty...
I będziemy jeszcze po ten... Mm, um, no, jeszcze to. Tylko rubinki. Może bym go dała, jednak nie, bo takiego nie używam. Wezmę na pewno to do telefonu, żebym mogła sobie ten um, włożyć go do tego, więc biorę na pewno telefon. To jest pewne, tylko że mam tutaj smaczki. One śmierdzą. W ogóle nie polecam kupować tych smaczków. Nie tych, tylko tu mieszane. Takich. To jest najgorsze, słuchajcie, co może być. Konie tego nie chcą jeść. Naprawdę, więc nie polecam. Naprawdę okropieństwo. Więc mam tylko piętnaście procent baterii, więc e, szybko pakujemy. Ja ładuję telefon i będziemy musieli się streszczać. Okej, biorę może lizawkę. I zapakujemy konie. Znaczy teraz nie, ale no bierzemy. Dobra, i tak to jest gotowe. Dobra, to wezmę na siebie. Yy, no, to muszę jeszcze... Polecam w ogóle te saszetki są mega. Tu mają jedną kieszeń mega dużą na telefon. Mega wielką. I tu mamy już taką mega wielką na ym, smaczki jakieś, ale może się nie będę chować. Są jest mega. Dobra, więc ją też zamykam i idę po konie. Idę po konie, poczekajcie. Jeden kuń. Drugi kuń. I trzeci kuń. Oj, ale machnął. O Jezu, ja nadepnęłam na tą nogę. I pią- czwarty kuń. Czwarty, bo piąty, ja już mówię. Jak to już mówić piąty. Dobra, ja biorę ogólnie czarnuszkę. O Jezu. Do tego. A, a wiecie co? Głupio pomyślałam, bo mogę przecież to przysypać do tego. Bo tutaj mam... Od razu sobie zrobię dziurę. Poczekajcie, z tej dziurę. Wezmę, wytnę. Moje wszystkie worki już są z dziurami. Tutaj i... Tak, i ech. I no. I teraz tutaj zrobimy dziurkę. Dobra, wezmę tymi nożyczkami, one są naprawdę tak koszmarne, nie? Mi się nie da. Nie potrafię nimi ciąć. One są jakieś...
Nie, więc tak o. Mamy taką dziurkę. Na kijka. I ogólnie czarnuszka będzie w tej torbie z rubinkiem, bo ta torba ma też taką dziurkę. Więc tutaj czarnuszka będzie z rubinkiem. Najpierw włożę sobie rubinka, a później ją, bo ona jest większa. Wejdę sobie tak na górę ładnie. Okej, wkładam ją, w ogóle nie wiem, czy ona się tu zmieści. No, jakoś jest, trochę wystaje. Ale jakoś jest. Dobra jest. Ok. Do tego worka sobie może wezmę Almę i tutaj w bok jej sprzęt cały. Na bok. A księżną wezmę w ten duży worek, w ten największy. Chcę jakoś z tymi konikami zagrać. Proszę zmieścić się, koniu. Bo jak nie, to tutaj jakiś koń inny pojedzie, ale zmieściła się idealnie. To jest też nieprzemakalny woreczek, więc fajnie, super dla niej, bo jak będzie padać i ja będę musiała wziąć te konie, to ale musimy wziąć, ale może je wpakuję tak normalnie do przyczepy. Oni nie mają żadnego, ale ona ma sprzęt. Jej założę dereczkę. Kantarek. Dereczka. Kantarek. No ogólnie o głowę kantarek, bo to jest takie ogłowe wędzidłowe. No bo <laughs> wędzidło mi się zerwało. Ale ja je zerwałam też trochę, bo ja po prostu nie chciałam już mieć tego wędzidła, bo ono i tak nie grało żadnej roli i no. No i takie, po co? Po co to wędzidło? Okej, zakładamy. Ogólnie ten wróżeczek zdejmę chyba, bo... No bo po prostu już nie chcę z nim współpracować. On nie chce, i po prostu już nie chce, bo no bo jest taki jakiś czarny, nieładny, nie pasuje mi. Więc ją pakujemy do tego w takim razie.
I czy ona ma coś? Ja jej wezmę do tej torebeczki na boku, może nauszniczki. Bo ja nie chcę, żeby była taka sytuacja, że wiecie co, ja po prostu włożę też do tego, do tego worka, żeby, bo żeby było już tak, wiecie, na luzie. Luzik, arbuzik. Ale nie będę robić też takiej na gdzieś na sześćdziesiąt subskrypcji. Będę robić, um, wykręcę się tylko. Yy, będę robić specjał, yy, wszystko się o mnie dowiecie i takie wszystko, takie, no, taki, no, wszystko powiem wam. Yy, no wiecie, z takich też rzeczy normalnych, po prostu wszystko wam powiem i o mnie, o mojej rodzinie, tak wszystko ogólnie, bo nie było jeszcze takiego odcinka, powinnam pierwszy mój odcinek właśnie powinien być taki, ale no wcześniej nagrywam w ogóle bardzo dużo lolek, ro, lolek. Przepraszam was bardzo za moją, za mój język polski. Rolek. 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 Shorts. Tak powiem bardziej, że tak powiem, powiem bardziej, że tak powiem, wiem, to też nie jest po polsku. Przepraszam was za mój język polski, ale no niestety. Naprawdę was przepraszam najmocniej jak mogę i powinnam mieć powiększony polski i bo dużo rzeczy nie wiem. I no. Słuchajcie, Józefki, lizawki, luzawki. Plącze mi się niemiłosiernie dzisiaj język. Przepraszam was bardzo za to.
Zobacz, co mam, Marta. Jesteś?
Ham.
Mam grzaneczki.
Ubieram księżną. Mm. Okej.
Na stole książka do ciebie. Czeka.
Ok. Tylko zapakuję księżną.
Ogólnie będzie muza i będą różne światła, więc mam nadzieję, że um, pewnie się nie będą prze...
To tu masz do tego Idę, idę. Do skręcenia. Idziesz tam? Mhm.
No, że się po prostu nie będą bać.
A to w, w, w tym Thermomixie?
I papatki.
Nie.